Witaj w naszym quizie o pierwszeństwie na skrzyżowaniach. Sprawdź swoją wiedzę i wybierz kolejność pojazdów w każdej z trzech sytuacji. Sytuacja pierwsza. Wybierz kolejność według koloru auta. Prawidłowa odpowiedź: biały, czerwony, żółty. Wyjaśnienie? Na skrzyżowaniu obowiązuje zasada prawej ręki. Biały pojazd nie ma nikogo po prawej stronie, więc rusza jako pierwszy. Czerwony ustępuje tylko białemu. Jedzie jako drugi. Żółty musi ustąpić obu pojazdom, więc rusza na końcu. Sytuacja druga. Wybierz kolejność według koloru auta. Prawidłowa odpowiedź: czerwony, żółty i biały. Obowiązuje zasada prawej ręki. Czerwony skręca w prawo i nie ma nikogo po prawej, więc rusza jako pierwszy. Żółty jedzie prosto i może jechać po czerwonym, ponieważ ma prawą wolną, kiedy czerwony pojazd opuścił już skrzyżowanie. Biały skręca w lewo, więc ustępuje obu pozostałym. Sytuacja trzecia. Wybierz kolejność według koloru auta. Prawidłowa odpowiedź: czerwony, biały i żółty. Czerwony znajduje się na drodze z pierwszeństwem, więc jedzie jako pierwszy. Biały i żółty mają znaki ustąp pierwszeństwa. Po czerwonym rusza więc biały, bo nadjeżdża z prawej strony dla żółtego. Żółty rusza jako ostatni.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania po więcej filmików.